Witamy, witamy. Ola już uciekła. Yy, chciałem nagrać dopiero jak pierwszy fant wyjdzie. Jesteśmy akurat w trakcie rozwożenia nawozu. No i pierwszy mój dzisiaj fajny sygnał, fajny fant. Taki guziczek. Także jest fancik nagrane. I do następnego. Ola wygrała konkurs Adolfikiem. No i teraz ja mam pierwszą monetkę i też podejrzewam, że to Adolfik. Dokładnie. Dziesiona. Dziesiona cynkowa. Nic, lecimy dalej, póki wszystkiego yy, nie, nie nawożą. Ola powiedziała, że śmierdzący nie będzie kopać. <laughs>
Traktorem go prze, przerył pewnie. Z jakimś herbem, nie wiem.
O, ale piękny.
Ale już go tam traktorem musiał potraktować. To są...
No, na pewno herbowy.
Nie wiem, co to. Korona.
Tutaj jest lew, a tutaj koń.
Tu też jest. Koń, nie? Albo, albo on ma...
No to jakby jednorożec coś.
Albo <laughs> jednorożec porób.
Chociaż
Chociaż nie wiem. Albo smok. Albo... Nie, też ma ogon. No nie wiem, co to jest.
piękny. Szkoda, że trochę wgnieciony.
No nie wiem, taki wyszedł. Uszko ma. Nie wiem.
Łóżko ma. No i już jest piękny fant.
No.
Pięknie. Wyszedł mi konik. No i znowu muszę iść. To, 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 to.
Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest.
Ja ciebie.
Nie, nie wiem, co to jest. Ale nie ma żadnego obrazka, tylko napisy są jakieś.
Jakaś blacha z czegoś.
No. To ciężkie takie. Nie wiem, co to jest.
J L Branson.
Powiem ci, że nie wiem, co to jest.
Jakiś, jakaś blacha z jakimś patentem.
No.
Prawdopodobnie z jakiejś maszyny. No fajnie, fajnie. Fajne fanciory. To chyba jednak pochodzimy po tym śmierdzącym, co?
Ty chyba oszalałeś.
Kolejny sygnał u mnie. I już powiem szczerze, gęba się cieszy. Universal Elites coś tam. Nie przeczytam. Niestety nie mam pojęcia, co to jest. Gdyby ktoś wiedział, to oczywiście będę wdzięczny. Proszę w komentarzu. Już kiedyś wykopałem coś w tym stylu, z takimi właśnie yy, jakby piorunami. Myślałem, że to pokrętło od lampy naftowej, bo był rant ząbkowany. To też mógł być. Później zrobię zdjęcie tego i tamtego fantu razem. Wstawię do filmu. No fajnie, fajnie. No i kolejny fancik. Prawie na żywo. Sygnał był dziewięćdziesiąt. Równo. Obstawiałem aluminium. Jakiś śmieć. Jest majówka. Jest majóweczka. W eleganckim stanie. Igła jak zwykle zgniła, ale jest super. Ola sekundę temu mówiła, ile tu jest polmosów. Masakra. Ja mówię, no, ale teraz będzie moneta. No i jest. No i Adolf. Jedynka. Zgnilec. Jest monetka. Wypłukana. Na wierzchu. Piątka Adolfowa. Dzisiaj będzie Adolfowe pole, nie? Wszystko dzisiaj ze swastyku wychodzi.
No halt, jak Boga droga pisze halt.
<laughs>
Zobacz.
No halt.
Halt.
To jest yy, ten.
O to coś widzisz? Jakaś zawieszka ty.
Yy, to jest W H W. To jest to, co wczoraj yy, wykopałaś tą tarczę germańską. Tylko to jest inna seria. Seria znaki drogowe. To jest cegiełka, nie? Mówię, no.
Ja dam ci jakieś szczęście do blaszek.
Adolfowe pole. Normalnie wszystko, wszystko z jednego okresu.
Wszystko wychodzi, no. Chociaż ten guzik to nie wiem, trzeba było zobaczyć w domu. On tam ma
Nie, guzik, no może być. Guzik może być pruski jakiś herbowy.
herbowy, bo tam trzeba było tam w domu sprawdzimy.
Co tak znaleźć, to naprawdę to trzeba wrzucić na grupę i zapytać fachowców, bo ciężko, ciężko. Dobra, lecimy dalej. Ola wykopała halt. No i przez godzinę halt. Słońce już zachodzi za horyzont. No i po godzinie dwadzieścia groszy. Żarło, żarło i zdechło.
Chociaż chyba jest inny. Chociaż ja nie pamiętam, jak tam tarcza.
Nie pamiętasz, jak tam ta wyglądała? No inna jest.
Tamta miała inny wzorek na...
No.
No. Wiecie, same tarcze kopię z haltem teraz.
Patrz, i też z igłą.
Jest, jest igła, bo się ukułam.
No tak mi nie rób.
Hmm?
Nie no, kurde, naprawdę Adolfowy dzień.
No same, tutaj nic innego nie ma.
Adolfowe pole. <laughs>
Tu nawet perelka nie wykopałam.
Nie, ja wykopałem dwadzieścia groszy.
Tak, a ja nie, widzisz?
Jest monetka.
Jakby inaczej, Adolf.
Nie, właśnie coś, coś innego. Przeczyszczę.
To zawsze coś innego.
Tak, jest dwójeczka pruska. tysiąc osiemset trzydziesty trzeci rok. Na pewno takiej nie mam. Chociaż yy, stan jest kiepski, ale i tak wyląduje w klaserku. Co? Chciałeś powiedzieć, że śmierdzi?
Ale tu śmierdzi tam tam.
<laughs> Chodziliśmy z tamtej strony, ee, a wiatr jest po prostu z tamtej strony, czyli tam nam nie śmierdziało, a tutaj zawiewa teraz strasznie.
Poka, poka. Zaświecić?
No świeć, bo nie widzę nic.
Ach, miedziaczek jakiś.
Jakiś tam coś tam bazgrolą na górze.
Nie, sreberko.
To jest miedziaczek, czy to jest sreberko? Ty się zdecyduj, bo tam coś tutaj coś, coś tu pisują.
Sreberko. No moneta argent. Trzy krajcarki.
No proszę. Ale stan jakiś taki.
No stan nieciekawy.
No.
Chyba. Tak mi się wydaje, że tu widzę kaczkę. Tak.
Gdzie ty tuka pokaż?
Tu, tutaj jest, widzisz. Tu jest kaczka, tutaj jest trójka. Nie, to jest yy, ta starsza, tysiąc siedemset yy, któryś tam rok, osiemdziesiąty któryś.
A jest. A faktycznie.
Bo później osiemdziesiąt, tysiąc osiemsetny już był yy, ten Wilhelm czy Fryderyk w drugą stronę.
Mhm. No bo tutaj to ma przeważnie w tym.
Trójką rzymską. No i jest sreberko.
A faktycznie jest kaczka.
Gratuluję. <laughs>
Zobacz. Z tyłu widać. Gdzieś z tyłu widać te tutaj, widzisz?
Poka mi w paluchy tutaj.
Z tyłu widać kłosy, nie? Czy to, to, to?
No tak, Weimar. Ale zajechany.
No to <laughs> mówię, że zajechane coś.
Ja ciebie.
Ja tylko widziałam po tych kłoskach tam. <laughs> Że to będzie...
Pięć feningów Weimar.
No. Straszne.
Takiego stanu to jeszcze.
Ja jeszcze też nie widziałam.
No, dekielek.
Mówię, kapelusz z dziurkami.
Dekielek od y, fajki. Nawet zawias jest. Fajny. Nocniczek.
Ja, ja nazwałam to kapeluszem, a ty nocniczkiem.
Ale.
Ja nie wiem, co to ma za skojarzenia.
A ja trafiłem taką blaszkę aluminiową. Już nie raz to wykopałem, ale nie mam zielonego pojęcia, co to jest.
Ale nie ma tu nic na niej.
Nie ma nic, taka zdobiona. Wyszło kilka Adolfików po drodze. Nie nagrywałem. A, Cesarstwo Niemieckie. Piąteczka. Ale ziemia tu dobrze nawożona jest chyba co roku. Gnojona do bólu, bo monetki słabe. Chociaż yy, jest piaseczek. Idę, idę. Już jest ciemno. Ola mówi, że nie widzi.
Nie, to Adolfik jest.
Adolfik. No i kończymy. Księżyc już wysoko.
No, czas iść spać.
Tak. Yy, zacznę od śmieci. Trochę, trochę wyczyścili, wyczyściliśmy panu Sebastianowi. Co tu najfajniejsze? Łyżeczka z nierdzewki.
Firmy Gerlach.
Yy, tak, Gerlach, nie byle jaka.
No i zacznę od Oli fanciorów, bo dzisiaj naprawdę piękne. Guzik cudny. Dwie, dwie wpinki niemieckie. No i jest sreberko. Także Ola dzisiaj górą. Ja majóweczkę. To ciekawe coś.
No ciekawe, co to jest. To jest jakiś...
Wygląda na posrebrzane.
Może to jest jakaś stopa od czegoś.
Być może jest to ten z lampy naftowej, tak jak pokrętło.
Z lampy albo no. No ale fajnie, fajne to jest. Fajnie wygląda.
No i w sumie yy, ja mam siedem monetek, tak? Ola ma sześć, w tym sreberko. No nie no, super, super wypad. I z jednego pola tyle fanciorów. Jest, jest mistrz. Dobra, no to jutro jedziemy do teściowej. Będę chciał wskoczyć do wody, jeżeli się uda.
Przysiedź tu. No. No to jest jednorożec. Tak mi się wydaje. A to jest lew.
Mhm. Także dzięki wielkie za subskrypcję, za łapki, za komentarze. Super, że jesteście z nami, za miłe słowa. Także pozdrawiamy, życzymy miłego wieczoru.
Pa, pa. Miłego wieczoru, tak.
Tak.
Ja muszę iść do pracy, więc...
I do następnego wypadu. Hejka.
No tutaj...